Dzień dobry Państwu. Chciałabym zaprosić Państwa dzisiaj do Teatru Norwida na spektakle dla dzieci i dorosłych. piętnastego listopada na dużej scenie naszego teatru odbyła się premiera bajki Macieja Wojtyszki pod tytułem Bambuko, czyli Skandal w krainie gier. Reżyserem spektaklu jest Jerzy Bielunas, muzykę napisał Włodzimierz Korcz, autorem scenografii jest Marcin Stajewski, ruch sceniczny opracował Wojciech Dąbrowski, natomiast muzykę opracował i zespół przygotował wokalnie Bogdan Dominik. Pozwólcie Państwo, że zaproszę teraz na chwilę rozmowy z reżyserem panem Jerzym Bielunasem.
Nie chciałbym tego powiedzieć, ale chyba powiem. Jeżeli królowa tu wróci, to ją pogryziemy.
Nonsens!
Oczywiście, wasza królewska mość, to nonsens! Ten pies tak się nazywa.
Wiem, ale to, co proponuje nonsens, jest nonsensem. Dlaczego zaraz gryźć?
A gdyby tak uciec z matni i pójść sobie do innej krainy?
Matnia to coś, z czego nie ma wyjścia. A więc absurd zaproponował absurd.
A w takim razie ja się nie odezwę.
To paradoks!
Tak, tak, on się tak nazywa.
Wiem, ale również paradoksem jest, gdy ktoś się odzywa, że się nie odezwie.
Jeżeli nie możemy gryźć
Ani uciekać,
ani się odzywać,
to co mamy robić? Przepraszam, wasza wysokość, ale dlaczego królowa tak się uparła przy szachach i przy tym, że koniecznie musi wygrać? Dlaczego?
Wiecie, Królowa zawsze pragnęła, żeby w naszej krainie gier było tak ładnie, równiutko, porządnie. No i zapragnęła to jakoś urządzić. Pamiętacie, jak było dawniej? Każdy grał w co chciał.
I jak było wesoło, uroczo, wszyscy się bawili, kłócili, godzili. I można było cały dzień grać w brydża.
A ile było kolorów? Nie tylko czerni biel!
A właściwie to szarość. Czy wasza królewska mość zauważył, że od tego pudrowania na czarno i biało wszystko utraciło swoje dawne barwy?
No tak! Ja już od dawna dostrzegam, że coś jest nie tak. No ale jak to wytłumaczyć królowej? Kiedy się z nią rozmawia, to wydaje się, że ona naprawdę ma rację.
Nonsens! Absurd!
Wszyscy twórcy teatralni, albo prawie wszyscy, troszeczkę obawiają się pracy dla dzieci, twierdząc, że jest to widz wymagający, widz, który nie daje się oszukać, że trzeba szczególnie starannie spektakle przygotowywać i w ogóle w pracy być no, nawet bardziej starannym niż przy przygotowywaniu spektaklu dla dorosłych. Ty ze swojej, z swojej twórczości wiem, chyba się tego nie boisz, bowiem zrobiłeś wiele rzeczy dla dzieci. Tym razem robisz w naszym teatrze. Czy możesz to potwierdzić, czy może też zaprzeczyć?
Zawsze się boję.
<laughs> Czyli jednak.
Nie, no, zawsze się boję. No, to, no tak, to, to jest praca, <clears throat> która, no, w której widz jest groźny, bo potrafi nagle y, no, skontrować i, i nie zgodzić się na to, co mu się proponuje, i wtedy dzieci zaczynają wstawać z krzeseł i myśleć o czymś innym. No, postaramy się zrobić jak najlepiej.
E, dlaczego Bambuko i jaka to jest bajeczka? Czy zechciałbyś bliżej troszeczkę powiedzieć może o tej realizacji?
Tak, to tekst pana Maćka Wojtyszki. Y, interesujący tekst, bo to jest próba opowiedzenia jak gdyby klasycznej historii o złym królestwie, o, o złych y, władcach, natomiast w bardzo nowoczesnej konwencji. Tutaj taką e, maską dla całej tej historii są szachy. Jest to państwo, w którym królowa choruje <clears throat> na to, żeby grać wyłącznie w szachy. Wszyscy obywatele muszą wyglądać jak figury szachowe, wszyscy muszą ubierać się na czarno-biało i wszyscy oczywiście przestrzegać tylko zasad szachów. Inne gry są zakazane, nie wolno chodzić na kolorowo i nie wolno bawić się w cokolwiek innego. I historyjka jest klasyczna. Znajduje się dziewczynka z kolorowymi włosami i jej pies Nonsens, bardzo wesoły. Oboje przeciwstawiają się temu i wypowiadają jak gdyby wojnę królowej, w czym pomaga im mądry dziadek. No stąd cała intryga, dziewczynka, dziadek i pies Nonsens kontra królowa i król.
Wszystko dobrze się kończy, ale powiedz, czy ta konwencja utrzymana, utrzymanie w Całej scenografii, kostiumów bieli i czerni, czy ona nie jest pewnym ograniczeniem dla reżysera i twórcy przedstawienia w ogóle?
No nie jest, nie jest to sprawa prosta, dlatego że tutaj rzeczywiście szans na to, żeby wprowadzić kolor, a ze spektaklami dziecięcymi kolor kojarzy się zawsze, jest niedużo, bo tutaj są dwie czy trzy sceny, kiedy społeczność tego miasteczka, buntując się, śni w nocy właśnie kolorowe sny.
Mhm. Mhm.
No i do momentu finału, kiedy sprawa zostaje odkręcona, ciągle tkwimy w czerni. Dopiero na końcu te fajerwerki i wszystkie kolory <clears throat> ujawniają się. Ale wydaje mi się, że i kostiumy, i scenografia są tutaj tak interesująco e, przygotowane, że mimo, że operuje się tylko czerniami, szarościami i geometryzowanymi formami, to to jest e, ciekawe. No, ja czekam na efekt na premierze, jak to odbiorą dzieci, ale po pierwszych próbach świateł i już próbach scenografii, te moje lęki, że to wszystko będzie zbyt czarne, no powiem, że przynajmniej nie są już takimi e, lękami panicznymi.
Przypomnijmy, że autorem scenografii jest pan Marcin Stajewski. Jest to przedstawienie muzyczne również. Autorem muzyki jest Włodzimierz Korcz. Opracował muzycznie przedstawienie i przygotował wokalnie zespół pan Bogdan Dominik.
Uwaga! Rozpoczyna się wielki szachowy pojedynek między królową a Zosią! Uwaga, uwaga! Figury na miejsca!
Panie kominiarzu, Proszę stanąć na H pięć.
Biały pionek bije czarnego na H pięć.
Bardzo mi przykro, panie sąsiedzie, ale niestety tak wypadło. Muszę tutaj stanąć.
Bez gadania. Pionki nie mają prawa dyskutować ze sobą. Spadaj, czarny.
Poproszę pana aptekarza na...
Mów czarny koń, a nie pan aptekarz, to jest gra.
A więc, przepraszam, panie aptekarzu. Poproszę czarnego konia na G cztery.
Brawo, brawo! Ja tutaj stanę. To miejsce mnie się podoba i ja tutaj będę stała. Gońcy! I mat!
Sto lat, sto lat, sto lat, znowu mat, znowu mat, hurra, wygraliśmy, wygraliśmy.
Przepraszam bardzo, ale ja tu miałem stanąć.
No to co? Zabrać go? Wygraliśmy, wygraliśmy, wygraliśmy!
Wasza królewska mość, tak nie wolno, teraz miał być nasz ruch.
A co ty mi tu będziesz opowiadała? Królowa wszystko może. Precz! Królowej wszystko wolno.
Oczywiście, ale taka gra nie nazywa się już szachami.
Co za brednie, gońcy do mnie. A teraz obetnijmy włosy tej nieznośnej dziewczynce, która przegrała.
Zosia wcale nie przegrała!
Właśnie, że przegrała.
Obywatele krainy gier, czy widzieliście, co się stało? Królowa nie pozwoliła na ruch czarnemu koniowi i nie chce przyjąć do wiadomości, że złamała reguły gry.
Niepotrzebne mi są żadne reguły gry. To wszystko jest takie skomplikowane, a ja chcę, żeby było prosto. Ja chcę wygrywać.
Obywatele, czy przypominacie sobie, jak nazywa się jedyna zakazana gra? W naszej krainie w to właśnie zagrała królowa.
Ja grałam w szachy.
Nie! Jest taka jedna zakazana gra, która polega na tym, że zawsze wygrywa ten, kto ją zaproponuje. Ta gra nazywa się Bambuko!
Ja grałam w szachy.
Następne spektakle bajki odbędą się siedemnastego listopada o godzinie dziewiątej, osiemnastego listopada o godzinie dziewiątej i jedenastej, dziewiętnastego listopada o godzinie jedenastej, dwudziestego listopada o godzinie dziewiątej i jedenastej, dwudziestego pierwszego listopada o godzinie trzynastej i dwudziestego drugiego listopada o godzinie szesnastej. Oczywiście wszystkie spektakle na dużej scenie naszego teatru. Natomiast dorosłych zapraszam bardzo serdecznie na komedię Murraya Schizgala pod tytułem Się kochamy. Przedstawienie, przypominam, wyreżyserowane zostało przez dyrektora artystycznego naszego teatru, pana Zygmunta Bielawskiego. Grają Judyta Paradzińska, Piotr Konieczyński, Waldemar Obłoza. Autorką scenografii jest Marta Hubka. Przedstawienia na scenie studyjnej dwudziestego listopada o godzinie siedemnastej, dwudziestego pierwszego listopada o godzinie dziewiętnastej. Chciałabym jeszcze zaprosić Państwa na, do, w grudniu. Na dużej scenie naszego teatru szóstego grudnia wystąpi Olga Sawicka i Zbigniew Zapasiewicz w przedstawieniu Dmitri Frenkel-Frankla pod tytułem Lustra. Myślę, że więcej szczegółów na temat tego spektaklu będę mogła przedstawić Państwu w przyszłym tygodniu. Na razie tylko chciałam zasygnalizować, że dwójka tych znakomitych aktorów wystąpi w naszym mieście, w naszym teatrze szóstego grudnia. Dziękuję bardzo.